Ponownie witam Was serdecznie. 22 września. Dzisiaj mam dla Was parę nowinek. Nie będę przeciągał, nie ma tego aż tak dużo. A poza tym piątek, na pewno macie coś innego w planach. Dlatego, żeby to odhaczyć, postaram się Was nie zanudzić. Zapraszam. W tym tygodniu mieliśmy parę ciekawych wydarzeń gospodarczych. Przez to, że spotykam się z Wami co drugi dzień, staram się zawsze nadciągnąć te nowinki, które już się odbyły, a były to dosyć znaczące rzeczy, jako że w tym tygodniu mieliśmy konferencję z Jerome Powell, który przedstawił, że jego polityka pieniężna nie będzie wcale taka łagodna. I tutaj, żeby Wam to wszystko wyjaśnić lepiej, chcę Wam pokazać punkty, o które wchodzi w tym systemie. To są po prostu punkty ustalane przez 18 fachowców z branży finansowej. Ale do tego dojdziemy pomalutku. Tutaj chciałem przede wszystkim, żebyście zobaczyli, jak wygląda ta grafika punktowa, co ona zawiera. Zaraz Wam to wytłumaczę na spokojnie. Tutaj, tak jak mówię, żebyście po prostu mieli przegląd sytuacji, nawet jeśli Was to nie interesuje, jest to taka ciekawostka, o której nie wszyscy wiedzą. I tutaj możecie wyraźnie sobie przeczytać, że komisja, która istnieje w Stanach, to jest Komisja Federalna Komitetu Otwartego Rynku. I od nich zbiera się 18 członków, którzy starają się przewidzieć, jak będzie się rozwijać gospodarka w następnych krokach i z ich wyliczeń, z tego co oni dali nam w tym tygodniu jako prognozę, jest przewidywane z ich rozliczeń punktowych jeszcze dwie podwyżki o 0,25%. Czy nastąpią? Oni też nie są nieomylni. Nawet na końcu tej grafiki, którą wam przed chwilą pokazałem, też napisałem wam jeden przykład, gdzie dobrze się rąbnęli. Ale Jerome Powell sam stwierdził, że polityka pieniężna musi być agresywna, żeby kraj wrócił do równowagi. On oczywiście wierzy w 2%. To jeszcze potrwa, zanim zejdziemy do tych 2%, które są dla każdej gospodarki prawie marzeniem. Jerome Powell potwierdził jeszcze raz, że przez następny rok prawdopodobnie nie będziemy mieli żadnej zniżki procentowej, co jest w pewien sposób negatywne dla krypto, jak i dla rynków tradycyjnych akcji. Co jeszcze? Anglia miała w tym tygodniu też posiedzenie Banku Centralnego. To się zakończyło zerowo, pomimo że przewidywania mówiły o podwyżce 0,25, nie, u nich 5,25, nadal zostało 5,25. Norwegia z 4 podwyższyła na 4,25. Szwajcaria też przewidywała podwyżkę, jako że oni są jako chyba ci najlepsi z 1,75. Tutaj kwestia przewidywań była przy 2%. Nie zostało to podniesione, mamy nadal 1,75. Wydarzenia ostatnie z ECB, Europejskiego Banku Centralnego znacie, tam mieliśmy podwyżkę o 0,25 i tutaj pani Lagarde od razu zapowiedziała, że też podobnie jak Jerome Powell będzie wprowadziła twardą politykę pieniężną. Tym samym wydaje mi się, że możemy tu się też jeszcze dobrych niespodzianek spodziewać. I następny kraj, który jeszcze nie zareagował w tej kwestii, ale już wyszło opinie, że będzie prowadzona twarda polityka pieniądza, to jest Japonia. Dobrze, przechodząc do aktualności. Miałem pytanie od pana Grzegorza, jako że ci, którzy nie wiedzą, przedstawiłem wam parę dni temu, bo byłem zapytany, Nexo, giełda moim zdaniem bardzo ciekawa do aktualnych wydatków, robienia zakupów i pan Grzegorz zapytał mnie, że nie radzi sobie tutaj z jednym punktem, dlatego na szybko tutaj mam. Witam pana, mam pytanie, które dotyczy terminowych lokat. Tutaj przygotowałem grafikę, która praktycznie, panie Grzegorzu, wszystko tłumaczy. Tu można od razu zobaczyć, tu ma pan nawet kroki na tych strzałkach, ponumerowałem je na pierwszej stronie, wchodzi pan w centrum oszczędnościowe. Drugi punkt, tworzenie lokaty terminowej. Trzeci, wybiera pan walutę, tak jak w tym wypadku ta trójka tutaj wskazuje na euro. Euro już jako waluta leżąca daje 7%. Jeżeli biorąc teraz, że przejdzie pan na punkt 4, pokazuje się okienko, w którym może pan, jeżeli pan kliknie na tą strzałkę 4, wyskakuje nowa strona i na dole jest pokazane, czy chce pan na 3 miesiące, czy na 12 miesięcy. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że już podstawowe oprocentowanie wynosi 7% i to są te euro, które są w ciągłej dyspozycji. One nie są zablokowane żadnym terminowym odleżeniem. Jeżeli zdecyduje się pan na 3-miesięczne, dochodzi panu do pana standardowych 7%, 3%, to wtedy otrzymuje pan 10% przez ten czas tych 3 miesięcy. Jeżeli zdecyduje się pan na 12 miesięcy, wtedy do pana 7% dochodzi dodatkowo 6%, czyli ogólnie wtedy jest pan przy 13%. Jest to bardzo fajna sprawa, ale po prostu 12 miesięcy leżą pieniądze, co trzeba powiedzieć, 13% fajna sprawa. Ja traktuję tą giełdę czysto jako giełdę zakupową. Dostaję 2% z konto i moje euro są cały czas oprocentowane na 7%.
Także co mogę zrobić tam źle? Nic. Ale tak jak mówię, to było pytanie od pana Grzegorza. Następna sprawa to jest Kraken. Kraken ma problemy w Australii. Jest to nie bezpośrednio Kraken. Bitrade jest to jego w pewien sposób prawa ręka. Jest to firma, która po prostu tam reprezentuje kompletnie firmę Kraken. I tam jest dosyć duży zarzut od strony rządu australijskiego, bo u nich masz tą możliwość, co dla rządu australijskiego jest ich zdaniem nie w porządku. Biorąc to krótko i żeby było zrozumiane, jeżeli posiadasz $1000 na swoim koncie, to możesz to o pięciokrotne przeciągnąć, czyli włazisz w $5000 długu i to jest ich zdaniem po prostu bardzo łatwe, żeby wprowadzić ludzi po prostu w trudną sytuację finansową. Ja też uważam, że takie rzeczy, które mają w ten sposób podniecać, nie są w porządku. Każdy powinien walczyć swoimi pieniędzmi, gdzieś muszą być rozsądne granice. Następny na dzisiaj temat to Shibarium, które w ostatnim czasie naprawdę zaczyna się coraz mocniej odbijać ze swojego dawnego pseudonimu jako memecoin, bez znaczenia, bez wartości. Teraz Shibarium ze swoim blockchain obsługuje już w międzyczasie ponad 1 200 000 klientów z ich portfelami i ma masę nowych adresów, które codziennie dochodzą i jest to na pewno też ogromny plus, a wiem, że wielu z Was posiada tą walutę, tym samym możecie się tylko cieszyć. Czas jest bardzo trudny, dlatego te wszystkie ceny wyglądają tak, a nie inaczej, ale z tym musimy żyć, to musimy przetrzymać. A z drugiej strony, jeżeli jest tak źle, wiadomo, może być tylko lepiej. Na koniec Wam jeszcze pokażę coś drobnego, żeby Was podbudować, ale następnym tematem oczywiście ulubiona kwestia XRP. I tutaj nie powiem ani słowa. Na biało widzicie na tym czat @Crypto. Możecie go odwiedzić na X i tam zobaczycie krok po kroku, jak on to uzasadnia, że przewiduje XRP na $90. Ale tak jak mówię, obejrzyjcie sobie na spokojnie, to nie są moje wymysły. Tutaj macie znowu troszkę odmiany i wykazanie własnej inicjatywy też nie zaszkodzi. Zanim ja wam będę coś opowiadał, tam możecie u tego twórcy to bezpośrednio sprawdzić i wyciągnąć własne wnioski. To już Wam pokazywałem, ale to należy do tej części filmu, gdzie chciałbym Was troszeczkę podbudować, bo czasy są takie, a nie inne. Pokazywałem to już Wam co prawda, ale zwróćcie uwagę, jaki jest spadek zainteresowania. Tutaj co prawda w tej grafice chodzi tylko i wyłącznie o zdecentralizowane giełdy, ale zobaczcie, jak mocny odpływ inwestycyjny jest na rynku.
Także to nie tylko wam i mnie i tym, których znacie ewentualnie, którzy też siedzą w krypto, idzie tak, tylko jest to ogólnie takie zahamowanie rynku i nie ma się co w ogóle tym przejmować. Taka jest natura. A co jest w tym wszystkim najgorsze? Nasza sytuacja geopolityczna. Co jeszcze znalazłem dla Was ciekawego? Tutaj możecie zwrócić dokładnie uwagę na to, że z rynku walut cyfrowych w ciągu ostatnich 9 tygodni w sumie odpłynęło ponad 500 milionów dolarów. To jest z 9 tygodni, a tylko w zeszłym tygodniu było to 54 miliony, co się zrobiło mniej. Po tym wykresie widzicie wyraźnie, jak to wszystko tutaj spada wyraźnie na dół. Tym samym w ogóle nie ma się co przejmować, że akurat twój portfel jest w minusie. Uwierzcie mi, jeśli ktoś nie kłamie, to nie ma portfeli obecnie, które są w plusie. Chyba że kupiłeś, tak jak dostałem wiadomość dosłownie przed 2 dniami od jednego pana i to jest pod filmem w komentarzach, także na pewno to też znajdziecie, że on kupował bitcoina po 5 zł. Miał szczęście, zależy ile ich kupił. Dzisiaj pewnie siedzi w ciepłych krajach. Moi mili, to było na tyle. Ostatnia wiadomość jeszcze, jaką dla was mam. Jest to tak na biegu, że jeszcze praktycznie nie mam wiadomości na ten temat, które mógłbym wam potwierdzić. I tu chodzi mi głównie o posiadaczy Quanta. Quant od paru dni jest w zamartej sytuacji. Nie wiadomo, co się dzieje. Przez te zamieszania wojenno-polityczne, przez to, że jego działalność jest w tamtych regionach, od paru dni już nie ma żadnych informacji i tutaj może być bardzo ryzykownie, dlatego jeszcze raz powtarzam, nie mam pewnych wiadomości, tu chodzi mi tylko i wyłącznie, że podaję wam tą wiadomość ze względów ostrożności. Jeżeli posiadacie, sprawdźcie, postarajcie się znaleźć. Jeżeli szuka 10 albo 20, szybciej znajdziecie jak ja sam i wtedy możecie zareagować tak, jak to będziecie uważać za stosowne, ale jak na razie jeszcze nie ma zbyt mocnej reakcji na rynku w stosunku do Quanta, pomimo że od pewnego czasu zaczął iść w tą strefę spadkową. Dlatego uważajcie, ja staram się zawsze to wyłapywać, żebyście wy byli na bieżąco i właśnie w takich nagłych wypadkach, żebyście być może jako jedni z pierwszych mogli się dowiedzieć i jako jedni z pierwszych zareagować, bo sami wiecie, jak lawina ruszy, wtedy pociąg odjechał, już jest za późno. Tak jak mówię, nie było za długo, piątek, wykorzystajcie go na coś przyjemnego. My spotykamy się teraz w niedzielę, gdzie jak zwykle obejrzymy sobie przegląd tygodnia i może parę wiadomości co do tego, jak się dalej będzie nasz rynek rozwijał. Kłaniam się, do niedzieli.